Cześć, witajcie w drugim odcinku mojej serii testów mikrokarów. Jeśli nie oglądałeś pierwszego z nich, pozwól, że przedstawię Ci całą moją flotę. Oto zwykła miejska uliczka, wyobraź sobie. Uliczka, na której różni ludzie zaparkowali różne pojazdy. Każdy jest zupełnie inny, ale jednak wszystkie mają ze sobą coś wspólnego. Wszystkie są mikrokarami, które na w sumie 14 kołach mogą wozić 8 osób przez cały dzień za złotówkę od osoby. W poprzednim odcinku porównałem ten sam model w odmianie czterokołowej i trójkołowej, więc teraz czas na porównanie dwóch różnych trójkołowych modeli Microcar Bilibike Eco 3 J1 oraz Microcar Bilibike Ecomo 3, czyli dwa lekkie, zabudowane skutery na trzech kołach. Jeden mocniejszy, większy, a drugi nieco słabszy i mniejszy i oczywiście tańszy. Zapraszam. Może na początek od razu powiem, jaka jest cena tych pojazdów, abyście oglądali ciąg dalszy filmu przez pryzmat właśnie różnicy w cenie, która jest niewielka. Znaczy, czy cena w okolicach 30 tysięcy jest niewielka, to już każdy decyduje sam, ale różnica ceny jest naprawdę niewielka, bo około 3 tysięcy, czyli 10% ich ceny. Ustalmy też nazewnictwo. J1 ma jedno koło z przodu, potem ją poznamy, a Ecomo 3 ma 3 koła w sumie. Nie, czekaj, to nie zadziała. Jeszcze raz. J1 jest większa, a Ecomo 3 jest niższy. I teraz to powinno zadziałać. Tak jak każdy z tych pojazdów z tej mojej obecnej floty, obydwa te trójkołowe skutery mają zabudowaną kabinę na każdą pogodę. W odróżnieniu od jednośladów oferują one oczywiście o wiele bardziej stabilną jazdę na trzech kołach, jednocześnie oferują jednak podobną zwinność, bo mają to jedno tylko koło z przodu, ale nie skrócimy nimi oczywiście czasu gdzieś tam w korku, no bo są od jednośladów o wiele szersze. Przy okazji warto powiedzieć o trochę innych proporcjach tych pojazdów, bo J1 jest o 6 cm wyższa i jest zbudowana jakby taka zabudowa, dobudowa do skutera, natomiast Ecomo trójka wyraźnie próbuje naśladować samochód. Szczególnie dobrze widać to z boku i z tyłu. Obydwa mają jednak bardzo istotną cechę wspólną, która jest konsekwencją ich trójkołowej natury. Mają one homologację, która sprawia, że urodzeni przed 19 stycznia 1995 roku mogą jeździć tym skuterem na dowód osobisty, bez prawa jazdy, a nawet bez karty motorowerowej. Oczywiście po zarejestrowaniu i opłaceniu ubezpieczenia. Wiem, że dla większości tutaj nie robi to jakiejś wielkiej różnicy, my tutaj z reguły mamy prawo jazdy, ale ktoś jednak tego prawka nie ma, chce mieć taką pełną miejską mobilność, to zamiast rowerów czy hulajnóg może być mobilny dosłownie za grosze i to właśnie niezależnie od pogody z uwagi na kabiny. W praktyce decyduje się na to na przykład wiele osób w podeszłym wieku, które chcą podjechać czy na pocztę, niezależnie od pogody, czy też pojechać na zakupy i przywieźć te cięższe zakupy komfortowo, dosłownie pod same drzwi. J1 jest też sporo krótsza, co ułatwia jej parkowanie, co nieraz jest możliwe dosłownie w poprzek miejsca parkingowego. A teraz Zapraszam na coś, na co pewnie czekacie i co Was powinno zaskoczyć, czyli na test dwumetrowca. Tak jak w poprzednim filmie, serdecznie Was zapraszam do spoglądania do środka przez lewe drzwi, a ja sam zajmę miejsce przez drzwi prawe, ponieważ fotel kierowcy znajduje się w tych pojazdach, jak widać, idealnie na środku, więc nie ma najmniejszego znaczenia, czy wsiadamy przez jedne, czy przez drugie. Fotel kierowcy ma bardzo ciekawe dwie regulacje. Jedna z nich jest w miarę oczywista, czyli przód-tył. Natomiast druga może być niespodzianką, a mianowicie można ten fotel obrócić. I to obrócić całkiem sporo i to w obie strony. A po co? A po to, żeby wygodnie w nich zajmować miejsce. Jak wspominałem, wiele osób w podeszłym wieku wybiera te pojazdy. Zwróćcie uwagę na to, pomimo że to jest mniejszy, tańszy i wolniejszy pojazd, popatrzcie na ten fotel. Kubełkowy, chciałoby się powiedzieć, fotel. Boczki są naprawdę bardzo wyraźne i oferują takie bardzo wyraźne podparcie boczne. Do tego te przeszycia, logo Bilibike, widać, że to wszystko jest zrobione ze smakiem. Zresztą o wnętrzu będę za chwilę opowiadał, a teraz skupmy się na teście dwumetrowca. Popatrzcie, tutaj jestem, to naprawdę niewielki pojazd jest, a w środku mieszczę się w nim doskonale, bo przede wszystkim wskakuję do niego bez najmniejszego problemu. I to jest w wersji, kiedy fotel jest przesunięty do przodu. Tutaj mogę go nawet jeszcze bardziej odsunąć. I popatrzcie, na kolana miejsca pod dostatkiem, na stopy siłą rzeczy też pod dostatkiem, nad głową mam tyle wolnej przestrzeni i jeszcze mam okna dachowe. Tak jak mówię, o szczegółach wnętrza będę za chwilę jeszcze opowiadał, teraz powiem tylko z punktu widzenia dwumetrowca. Jeśli jednak jesteśmy troszkę za blisko, z jakiegoś powodu chcemy zmieścić jakieś większe zakupy z tyłu czy coś, to wtedy kolana kierowcy, przynajmniej dwumetrowego kierowcy, lądują idealnie na dwóch zestawach przycisków. Więc tutaj podczas jazdy można losowo sobie powłączać i powyłączać różne rzeczy, zupełnie przypadkiem i nieświadomie. Więc tutaj być może umieszczenie tych przycisków gdzieś tam parę centymetrów w górę czy w dół było bardziej praktyczne, ale pytanie, czy do tego kiedykolwiek w praktyce dojdzie, no bo wystarczy przecież się odsunąć, a miejsca tutaj w zapasie jest naprawdę pod dostatkiem. I teraz odsuwam ten fotel maksymalnie do tyłu, aby w tym pojeździe zmniejszyć szansę dwumetrowca z tyłu, a popatrzcie, co z tego wyjdzie. Ponownie wykorzystuję możliwość obrócenia fotela po to, żeby zająć miejsce z tyłu wygodnie. Odwracamy go z powrotem. No i podobnie jak w poprzednich filmach to było, siadając okrakiem, w zasadzie miejsce na kolana mamy pod dostatkiem. Zwróćcie uwagę, że w tym samochodziku, mimo że jest 6 cm niższy od J1, nad głową z tyłu jest więcej przestrzeni. Ja właściwie tutaj nie muszę się garbić. Jest jednak bardzo poważna różnica, którą Wam za chwilę przypomnę, jeśli nie oglądaliście poprzedniego filmu, jak to wygląda w J1. Tutaj mamy w J1 bardzo wygodną kanapę, a tutaj mamy takie tylko malutkie, delikatne, miękkie oparcie i tak naprawdę ja siedząc Ja stykam się ze tylną ścianą w miejscu, gdzie jest twardy plastik. To mi za bardzo nie robi różnicy, bo to jest mniej więcej w odcinku lędźwiowym. A więc teraz zapraszam Was do porównania do J1, o której opowiadałem już w poprzednim odcinku, i zanim otworzę prawe drzwi, możecie podziwiać fotel, który jest tak jakby trochę mniej imponujący niż w tym tańszym Ecomo 3. Popatrzcie, on nie jest aż tak dobrze wyprofilowany, on nie ma aż takich widowiskowych przeszyć, ani logo Bilibike. Widać, że ta mniejsza wersja jest jakby troszeczkę bardziej dopieszczona od strony estetycznej, co jeszcze nam wyjdzie za chwilę, kiedy zacznę opowiadać o wnętrzu, bo tam jest więcej detali, które no, potwierdzają to, co powiedziałem. A więc tutaj powtarzając, na kolana przestrzeni pod dostatkiem, nad głową jest tak troszkę może jeden palec mniej przestrzeni niż w niższym samochodzie, bo tutaj podłoga jest o wiele wyżej. Miejsce z tyłu zajmuje podobnie jak w Ecomo 3. Po zatrzaśnięciu fotela kolana mam po prawej i po lewej stronie, nad głową mam troszkę mniej przestrzeni niż w niższym Ecomo 3, dlatego że siedzę znacznie wyżej, ale tak jak wspominałem też w tym pierwszym z pojazdów, tutaj w tym pojeździe jednak oparcie kanapy jest umieszczone o wiele bardziej ergonomicznie, wygodnie i w razie czego nawet i bezpiecznie niż w Ecomo trójce. No i teraz przyjrzyjmy się wnętrzu. Już opowiadałem o nim w poprzednim filmie, gdzie porównywałem J1 i J2, więc wracamy do J1 po raz drugi, ale teraz już troszeczkę w kontekście porównania z Ecomo 3, który jest zupełnie inny. No więc przypominam, mamy tutaj wnętrze, które jest zabudowane przy pomocy oczywiście twardych, zwykłych plastików. Trochę jeden taki rodzaj tworzywo udaje karbon, no wprowadza to jakiś klimat, jest ok. Jest tutaj troszkę więcej chaosu niż w Ecomo trójce, co za chwilę zobaczycie, bo mamy tutaj ekran, taki niewielki dosyć ekran na środku. Mamy dwa zegary, które nie są wykorzystane na ten moment, jest po prostu napisane EV. Mamy też radio, które zostało zbudowane tutaj, wbudowane po lewej stronie, aczkolwiek ktoś potem stwierdził, że jednak przyciski do sterowania nie są zbyt wygodne tutaj przy lewej stronie, więc zdublował te przyciski jeszcze na środku. Więc jest tutaj trochę, tak jakbym powiedział, chaosu, ale z drugiej strony mamy też oznaki luksusu, na przykład kluczyki. Kluczyki mamy, popatrzcie, takie przypominające Audi, a więc bardziej premium marka, prawda? Za chwilę zobaczycie, co jest w tańszym Ecomo 3. A teraz jeszcze warto wspomnieć o wymiarze praktycznym, czyli o schowkach. Schowki mamy tutaj po jednej stronie, po drugiej stronie, takie małe, płytkie, nie wiem, może na drobne. Natomiast z tych większych schowków, no na dobrą sprawę mamy do dyspozycji tylko te w kieszeniach drzwi, też niezbyt duże bym powiedział, z przodu i zupełnie takie wąskie szczeliny z tyłu. I w zasadzie tyle. Regulacja lusterek odbywa się oczywiście manualnie. Tutaj wystawiamy rękę, po prostu te lusterka nie są jakieś duże, zwróćcie uwagę, a to dlatego, że wylądowały tam bardziej do przodu i mamy tutaj taki rozszczepiony na pół słupek A i to lusterko nie mogło być większe, no bo szczelina między tymi odnogami słupka A tak naprawdę jest taka, jaka jest, więc to lusterko jest relatywnie niewielkie. Oczywiście z łatwością do niego sięgamy i wszystko ustawiamy. Jeszcze z takich detali drobnych warto powiedzieć o przyciskach do sterowania szybami elektrycznymi, bo mamy oczywiście tutaj szyby elektryczne i zwróćcie uwagę, że pomimo, że do prawych drzwi mam dokładnie tyle samo, taką samą odległość co do lewych drzwi, to jednak na lewych drzwiach mamy podwójne przyciski, czyli możemy tak jak zwykle wsiadamy przecież od lewej strony i sięgamy do lewych drzwi, żeby sterować wszystkimi szybami. I w tym pojeździe to jest możliwe. Ten skuter jakby oferuje taką luksusową możliwość zdublowanej obsługi szyby elektrycznej w prawych drzwiach. I jeszcze z takich szczegółów można powiedzieć o tym, że po pierwsze mamy tutaj dosyć śmieszny wlew do płynu do spryskiwaczy. Popatrzcie, takie coś. Nie wiadomo właściwie dlaczego akurat zostało to zrobione w ten sposób. Nie można tego wyciągnąć, nie można sobie ułatwić, więc tutaj wlewanie płynu może być dosyć kłopotliwe. Przy okazji też powiem o nawiewach, nawiew jeden, nawiew drugi i takie tak jakby trochę w ostatniej chwili wycięte dwa nawiewy na przednią szybę. I co? I na koniec jeszcze pokażę głośniki, które są po prostu okrągłymi plastikami z wkręconymi śrubami i dziurkami, więc nie ma tutaj jakiejś wielkiej finezji w wykończeniu wnętrza tego pojazdu. Natomiast zupełnie inna sytuacja, tutaj przy okazji pokażę też daszek czy wewnętrzne lusterko, to jakby rzeczy oczywiste. Natomiast przesiadając się do Ecomo 3 zobaczymy zupełnie, zupełnie inne podejście. Przygotujcie się. Tadam! Popatrzcie, pełny porządek na konsoli. Wszystko jest uporządkowane. Pojawia się tutaj nawet piano black, który oczywiście krytykowalibyśmy w samochodzie, ale w skuterze oznacza to, że był na to budżet. Popatrzcie, mamy bardziej jakoś estetycznie wkomponowane nawiewy. Mamy też nawiewy, które no, są jakoś tak ładniej zrobione już, te nawiewy na szybę. Mamy lusterka zewnętrzne umieszczone w zupełnie innym miejscu, a więc po pierwsze sięgamy do nich łatwiej, po drugie są znacznie większe, bo nie muszą się mieścić pomiędzy odnogami słupka A, a więc tutaj sobie ustawiamy wszystko jak nam pasuje. Mamy znacznie więcej praktycznych kieszeni. Popatrzcie, mamy tutaj wielką kieszeń pod fotelem kierowcy. Przy okazji, uwaga, widzimy kluczyk, który pokazuje, że to nie jest aż tak bardzo premium niby <laughs> ten samochód, bo już kluczyk przypomina ten z Volkswagena, a nie z Audi. Mamy też bardzo praktyczne, takie wręcz samochodowe, wielkie kieszenie również w drzwiach. No i przy okazji podziwiamy głośniki, gdzie jednak zostały one zabudowane w taki bardziej estetyczny, przyjemny dla oka sposób. Z drugiej strony, tak jak w J1 podziwiałem podwójny przycisk do sterowania elektrycznymi szybami po lewej stronie, tak tutaj już niestety budżetu na to zabrakło, więc tutaj mamy jeden przycisk po prawej do sterowania szybą w prawych drzwiach i po lewej do sterowania szybą w lewych drzwiach. Przy okazji, przez to, że to jest inaczej troszkę zabudowane, zwróćcie uwagę, że tutaj nie mamy lusterka wewnętrznego, nie mamy też w ogóle daszka przeciwsłonecznego. Wlew do płynu znajduje się tutaj w bardzo luksusowym, wygodnym miejscu, bo tutaj jest taka klapka, a pod nią znajduje się prawdziwy lejek, gdzie naprawdę nalewanie tego płynu nie będzie stanowiło najmniejszego kłopotu. Funkcjonalność radia jest też jasna i czytelna. Jest w jednym miejscu, po lewej stronie i nie jest zdublowany w kilku miejscach, bo nie ma takiej potrzeby, bo to, co mamy, jest po prostu pod ręką, więc jest to moim zdaniem zrobione tutaj znowuż w lepiej zaplanowany, bardziej przemyślany sposób. Popatrzcie, nawet klamki w tym pojeździe są takie bardziej samochodowe, takie bardziej estetyczne, niby chromowane, większe, wygodniejsze, podczas gdy w J1 wygląda to zupełnie inaczej. Obydwa samochody mają coś do zaoferowania. Jeden jest mocniejszy, drugi jest ładniej niby wykończony. Jeden ma kluczyk od Audi, a drugi jednak od Volkswagena. Jeden ma coś, drugi tego nie ma, ale coś ma, czego nie ma drugi. To jest dosyć skomplikowane, ten wybór naprawdę nie jest łatwy. Testując na co dzień samochody, nie zwracam uwagi na to, czy mają zamek centralny. No wiadomo, że mają, natomiast w przypadku tego typu pojazdów nie jest to oczywiste. A tymczasem i przy okazji, może zanim pojedziemy w jazdę testową, wspomnę też o ładowaniu. W OJ1 już mówiłem w poprzednim odcinku. Port ładowania znajduje się tutaj z tyłu, natomiast stopień ładowania i postęp ładowania kontrolujemy, przyglądając się tej diodzie, która jest pod fotelem kierowcy i która miga w jednym z trzech kolorów, symbolizując tym samym właśnie postęp ładowania. Natomiast w przypadku Ecomo trójki miejsce ładowania jest w zasadzie identyczne, ale tutaj jest nieco bardziej sprytne rozwiązanie. Otóż ten postęp ładowania wyświetlany jest tuż przy wtyczce, co wydaje się bardziej logicznym rozwiązaniem, bo podchodzimy, sprawdzamy, od razu podejmujemy decyzję i od razu odłączamy. Wszystko jest jakby na swoim miejscu. No i przy okazji tutaj po lewej stronie jest też dostęp do bezpiecznika. Czas na jazdę Ecomo trójką, no i za chwilę się dowiecie, jak to jest jeździć pojazdem trójkołowym o mocy silnika zaledwie 1,5 kW. W zasadzie ja wyjeżdżając spod domu mam tutaj pod górkę, jadę 15 km na godzinę, gaz mam nakręcony na maksa, I nic się nie zmienia. No więc jazda pod górkę jest dosyć nużącym doświadczeniem. Natomiast tak naprawdę powinniśmy się obawiać ruszania z miejsca pod górkę. Dlatego, że i tutaj mam taką sytuację, proszę bardzo, zatrzymałem się, jest 0, dodaję gazu i jedziemy. Trzeba się nauczyć tego, dlatego że silnik elektryczny sterowany jest przez komputer, który wie, że mamy wciśnięty hamulec. W efekcie nie można dodać gazu i powolutku puszczając hamulec ruszyć do przodu, tylko wciskamy pełny gaz, nic się nie dzieje, puszczamy hamulec i w pierwszym odruchu ten pojazd oczywiście, że się stacza do tyłu. Stacza do tyłu, a potem dopiero chwyta go silnik i zaczynamy jechać do przodu. No cóż, wyjazd z podporządkowanej 1,5 kW silnikiem o mocy czajnika nie jest łatwy, ale mi się udało! Ha, jedziemy dalej. A więc teraz droga będzie prowadziła tak delikatnie w dół. Możemy sprawdzić maksymalną jego prędkość. Jedziemy 39, 42, 44, 5, 6, 7. Tutaj przed chwilą pani zaglądała pod samochód, bo się bała, że urwała sobie coś na tej nierównej drodze, na którą wjeżdżam. A ja oczywiście muszę wjechać, bo wszystkie te pojazdy już tutaj były, więc i Ecomo trójka musi przejść ten hardkorowy test drogi, która nigdy nie została wyasfaltowana. Szczerze mówiąc, jazda tą nierówną drogą wcale nie była taka niekomfortowa. Jeśli chodzi o stabilność pojazdu, byłem zaskoczony, jak bardzo stabilnie i przewidywalnie on pokonywał te wszystkie dziury, pomimo że ja nie szukałem nawet przecież jakiejś lepszej trajektorii, no ze względu na to, że tutaj jednak trzeba by poszukać trajektorii dla trzech kół, co już robi się takim skomplikowanym zadaniem, że po prostu jedzie się na wprost. Żeby było gorzej, to można było do tego co najwyżej dodać jeszcze hałas nawiewów, które ani w Jotkach, ani w Ecomo nie mają biegów, więc są tylko włącz, wyłącz, więc albo jest cisza, albo jest głośno. I teraz tak, będziemy podjeżdżać zaraz pod rynek w Mogilanach. No i tutaj mam najtrudniejsze zadanie tak naprawdę, no bo muszę na tym silniczku, który ma 1,5 kW, zrobić no taką całkiem solidną górkę. Jak mi pójdzie tym razem? 12 na godzinę, było 13, 11 na godzinę. Czy ja w ogóle, bo tutaj akurat nie byłem w wcześniejszych jazdach tymi pojazdami, 9 na godzinę, 8 na godzinę, 9, Tendencja się odwraca. 9. <laughs> No i wjechałem, ale to już nie jest tempo, przy którym mam poczucie, że nikomu nie przeszkadzam. No myślę, że to już sprawi, że na takich ostrzejszych podjazdach będę musiał, że tak powiem, wystawiać rękę na zewnątrz i troszeczkę przepraszać. Pod tym względem no, trzeba przyznać, że Ecomo trójka z jej 1,5 kW mocą jest no, po pierwsze zdecydowanie na miasto, a po drugie zdecydowanie na płaskie miasto, gdzie jednak pod górkę aż tak pompować nie trzeba. Także podsumowując, największa wada tego pojazdu to oczywiście jego przyspieszenie. Właściwie to moment obrotowy, który nie jest do końca wystarczający, aby sprawnie pokonywać takie wyraźniejsze podjazdy. Więc jeśli jeździmy po płaskim, ok, ale w miejscach takich górzystych, jak tutaj ja mam w okolicach Mogilan, no nie jest to zbyt przyjemne doświadczenie, przede wszystkim dla ludzi, którzy jadą za mną. Tym razem nie mam tyle szczęścia i niestety, ale tutaj spowalniam całkiem wyraźnie. Na szczęście tylko jedna osoba, no ale i tak nie chciałbym oczywiście nikogo aż tak bardzo denerwować. W każdym razie na miasto płaskie ok, podmiejskie, górzyste drogi nie ok, przynajmniej nie z 1,5 kW. I tutaj jeszcze raz odsyłam do brata bliźniaka na czterech kołach, który ma 2 kW silnika i który radzi sobie na tych samych drogach o wiele, o wiele lepiej, mimo że wydawałoby się, że mamy tam do dyspozycji przecież niewiele więcej mocy, a jednak różnica jest bardzo, bardzo wyraźna. Teraz słuchajcie, trochę za dużo jeździłem chyba przed ładowaniem tej baterii, bo nagle zrobiło mi się 25%. Wynikało to prawdopodobnie z tego, że długo trzymałem pełny gaz, spadło troszeczkę napięcie na baterii i komputer mi tutaj pokazuje, że bateria mi się kończy. Przede mną ostatni podjazd. Ja myślę, że zrobimy to. Za mną już w okolicach 10 samochodów, 20 samochodów, które zastanawiają się, co takiego złego <laughs> dzisiaj zrobili, że muszą jechać za takim pojazdem. <laughs> Ale cóż, <laughs> przynajmniej ludzie z naprzeciwka się uśmiechają, no bo nie jest to pojazd, który widzą na co dzień. Okej, o, wszyscy pojechali, wszyscy zmienili plany i pojechali <laughs> na wprost, bo to jest najkrótsza droga na objazd tego akurat remontu, ale za mną ani żywej duszy.
O wrażeniach z jazdy J1 mówiłem już tydzień temu w poprzednim filmie, link do niego znajdziecie w opisie, a w dużym skrócie fizyka jazdy jest bardzo podobna, chociaż w J1 siedzi się wyraźnie wyżej. Wyciszenie jest też podobne, ze wskazaniem może na wyższość J1 właśnie, której surowe, spartańskie plastiki nie trzeszczą na nierównych drogach. Natomiast największą przewagą J1 jest oczywiście dwukrotnie mocniejszy silnik, który pozwala sprawnie poruszać się nawet pod górkę.
Wspominałem już o budżecie startowym. J1 kosztuje około 33 tysięcy złotych, Ecomo trójka około 30. Do tego dochodzą jeszcze jakieś przeglądy za 300-400 złotych. A gdyby ktoś się martwił o dodatkowe koszty w postaci na przykład nowych baterii, to w obu przypadkach kosztują 5 tysięcy złotych, ale to jest martwienie się na zapas, dlatego że baterie wytrzymują do 1000 cykli ładowania bez utraty pojemności, co oznacza, że możemy jeździć tymi bateriami jeszcze 6 czy 7 lat, więc nie wiem, czy to jest w ogóle temat, który się pojawi za życia <laughs> tych samochodów. A co dopiero jeśli kupimy jeszcze baterie litowe LFP, gdzie żywotność jest jeszcze o wiele dłuższa. A do tego jeszcze cena użytkowania, ładujemy te pojazdy za mniej więcej 2 zł, możemy na tym przejechać co najmniej 50 km, więc można by powiedzieć, że jeździmy tymi pojazdami za grosze. Podsumowując, J1 i Ecomo trójka to elektryczne skutery, które znalazły dwa trochę różne pomysły na jazdę na trzech kołach. Najważniejsza różnica pomiędzy nimi to ich oczywiście moc. Zasięgiem, tak szczerze powiedziawszy, tak bardzo bym się nie martwił, bo jednak przy tej prędkości maksymalnej 45 na godzinę i tak nie będzie nimi robił jakichś mega dalekich wycieczek, nie wiem, 2 godzin w jedną stronę. Bardziej bym się sugerował raczej mocą silnika, bo jeśli nie chcemy się martwić stromymi pojazdami i cieszyć się lepszym przyspieszeniem, to zdecydowanie J1 będzie lepszym wyborem. Jeśli zaś chcesz wydać jak najmniej, no to Ecomo trójka będzie o 10% tańsza. Obydwa wymagają pewnej wprawy jazdy z manetką zamiast oczywiście gazu w podłodze i świadomości, że fizyka jazdy auta na trzech kołach jest troszeczkę inna niż na czterech. Wybór zależy od potrzeb i oczekiwań. Mi się bardziej podoba oczywiście Ecomo trójka, jeśli chodzi o wnętrze, natomiast z nadwozia raczej J1. W każdym razie obydwa pojazdy ułatwiają życie osobom bez prawa jazdy, bo pozwalają im się poruszać po mieście zupełnie niezależnie od pogody. Dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Pamiętajcie o subskrypcji i również dziękuję firmie Bilibike za współpracę i za udostępnienie pojazdów do testu.